Siema ludziki, słuchajcie, to jest w ogóle niemożliwe, ile człowiek musi się utyrać, żeby dotrzeć do tego punktu, gdzie naprawdę odpocznie, bo umówmy się, weekend to jest taka przerwa w meczu, w tym takim nieustannym zapierdzielaniu tych obowiązków pracy i tego wszystkiego, to weekend to jest naprawdę taka przerwa, tak kurwa kopiesz tą piłkę, pu, pu, weszło, weszło, nie weszło, potem siadasz na ławce, to jest właśnie weekend, w który w weekend jeszcze i tak coś robisz, albo idziesz do roboty i potem znowu hu, hu, dribbling, kurwa, pu, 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 jakbyś w Zośkę grał, ło, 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 ło. No. I słuchajcie, to jest niemożliwe, bo przychodzi ten moment, że jest naprawdę wolne. No u mnie jest tak, że ja teraz będę, no odrobiłem się ze wszystkim i będę miał naprawdę dużo czasu do tego nowego roku. I nie wiem, jak wy macie, ale ja mam takie poczucie, że dopiero jak mam, że się odrobiłem, że przede mną jest długi taki okres jakiegoś luzu, to potrafię odpocząć, lepiej śpię, potrafię dłużej spać, troszkę zwolnić i nie wiem, czy wy tak odczuwacie, ale naprawdę musisz mieć w perspektywie więcej długiego czasu, dlatego tak ważne są te wakacje i ten komfort psychiczny, którego wam non-stop, wiecie, życzę wam tego komfortu psychicznego, dużo wolnego czasu, takiego komfortu finansowego, o który non-stop tak naprawdę walczymy, o ten taki byt i żeby było dobrze pomimo cen masła. I no po prostu życzę wam wesołych świąt, a przede wszystkim dużo, dużo spokoju, zdrowia, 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 żebyście zawsze mieli siłę to ogarniać. Już nie będę was męczył tymi życzeniami, bo za niedługo życzenia się zleją na nas i cała dobroć. Jeszcze tak wam dopowiem, bo naprawdę uwierzcie mi, jeżeli tylko nie męczą was choroby, jeżeli nie jest jakaś tragedia czasem w rodzinie, która też gnębi, wiesz, masz dwie zdrowe ręce, dwie zdrowe nogi, łeb na karku i dach nad głową, to masz wszystko, żeby po prostu ogarniać. Wszyscy żyjemy w tych samych warunkach, na wszystkich oddziałują te same prawa i uwarunkowania i naprawdę masz wszystko, czego trzeba człowieku, żeby napierdzielać. Ja wiem, że jest taki moment, że czasem bardzo ciężko coś zmienić i jest taki beton, że masz wrażenie, że jest nie do ruszenia i łatwiej jest to olać i narzekać. Ale naprawdę da się ze wszystkiego wyjść, da się wszystko przepracować. Nawet te traumy i tragedie możesz jakoś sobie przepracować. No a choroby, dlatego mówię o tym zdrowiu, że jak masz dwie zdrowe ręce, nogi, to wszystko masz co trzeba. No bo wiecie, są choroby, z którymi ciężko zwalczyć i przejść. Dlatego tak naprawdę to, co jeszcze raz chciałem powiedzieć, życzę wam najszczerzej, do tego zdrowia, naprawdę zdrowia, żeby to życie trwało w zdrowiu jak najdłużej i żebyście ogarniali. I pozdrawiam was. Dzięki, że tu jesteście, dzięki, że oglądacie. Jest to miłe, jakoś się to rozwija. Ja to traktuję naprawdę tak lifestyle'owo, vlogowo, więc raz jest śmiesznie, raz jest poważnie, raz są głupoty, a raz są te, nie? Trzymajcie się jeszcze raz. Siła.